Let's remix it.
Dobra, kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Piechol. Dalej nie <laughs> jestem zdrowy niestety, ale no. Drugi dzień z rzędu, kiedy jestem chory i mogę nagrywać, no nie mogłem sobie odpuścić tych dwóch dni. Poprzednio mi się udało nagrać dwa odcinki, to już jest trzeci. Więc spokojnie, spokojnie. Muszę dbać o to, żeby wam nie zabrakło tego, co lubicie. No w sumie najbardziej ze wszystkich materiałów na moim kanale. Choć w sumie i tak najczęściej oglądanym filmikiem, nie wiedzieć czemu, jest obrzydliwy bieg z GTA 5 single playera. Nie wiedzieć czemu, autentycznie ten filmik gdzieś musiał się wypłynąć, czy coś w tym momencie, czy coś w tym sensie. Ach, dobra, język już się plącze na samym początku, to świadczy o dobrym komentarzu w tym odcinku, <laughs> kurde. Nie, dobra. Koniec zbytniego gadania, jak widzicie. Jeżdżę w jakimś totalnym padle, bo tamci goście zwinęli mój samochód i sobie gdzieś się nim wożą, nie? I w sumie można uratować własny samochód z ich rąk. Bo nie wygląda na to, że mogę ich, kurczę, wyrzucić z niego. Próbowałem zadzwonić do Mors Mutual Insurance, no ale nic to nie dało. Jedyne, co mogłem zrobić, to tam zapłacić drobną kwotę za Paradise'a, czyli za tą furgonetkę z rekinem. I ewentualnie tym sobie pojeździć, no ale po co, jak drugą mam w garażu, to raz, a dwa, no kto by chciał? No nie no, bez przesady. Dobra, no to tak. Daleko? Znaczy jest ich dwóch. Będę miał problem, żeby bezstresowo odbić swój samochód. Okej, nie, tak, to są oni. Jadą do Los Santos Customs? Tak, ej, świetnie, no dawaj ten waypoint. Kilometr, ej, zaraz ich tam dojadę. Ile mam w SMG? Cholera, za mało. Nieważne ile, po prostu tutaj jest za mało. Na tą sytuację, no 170 pocisków z moją celnością zdecydowanie too fucking little. Jest za mało. Ale nie mam czasu, kurczę, na zakupy. Skręci w prawo? Jeżeli skręci w prawo, nie. Skręcił w lewo. Co, zostawili mi ten samochód? Czy właśnie tam któryś przy nim czatuje? Po pierwsze ściga ich policja, to widać tutaj. Po tych dwóch helikopterach. O, i deszcz zaczyna padać. Dobra, tam ci odjechali, zostawiając mój samochód, ale on może mieć bombkę. Po pierwsze wygląda jak gówno. Co oni z nim zrobili?
What the no. Supermobil, kurde. Super lama mobil, no. Nawet nie mogę wsiąść. Nie, serio, widzicie? No can do. Stajmy tutaj, spróbujemy wejść. Nie, <laughs> widzicie, nawet wybiera ten drugi już. No muszę go zniszczyć. Super Lama stwierdza, nie chcę tym jeździć. Nie chcę jeździć tym pojazdem w tym stanie. Ech, no dobra. Czego mam tu najwięcej? Pożegnajmy go z honorami. No to troszeczkę może zająć. Ej, nie. Wcale nie, jak się okazuje. Dobra. Seria z pukawki wystarczyła. Ładnie go sponiewierali, ale poprawmy to jeszcze drugą. O kurde. To on? Był sprawcą? Czy koleś po prostu chciał sobie do Los Santos Customs wjechać i wybrał zły moment? No pewnie, że zgłoszę roszczenie. A to za moment. O, taki cwany. A kurde, policjanci, no oni mi tutaj są potrzebni teraz, naprawdę. Jak kołek w dupie, nie? Ale spokojnie, skoro on się bawi w takie rzeczy, to mogę również i ja. Cholera, nie skręci tutaj, ale menda. Ej, Magnum Elite.pl, wreszcie ktoś z Polski się pojawił. Witam. No co, zrezygnował? Serio? Kurde, zmarnowałem bombkę. Ale w sumie nie tak bardzo. Już wiem, jak ją wykorzystam, tylko jeżeli pod warunkiem, że oni pozwolą mi odjechać. No w sumie kamizelki jeszcze troszeczkę mam, dobra. O, albo nie, nawet wcześniej. <laughs> Myślałem, że tamci za mną pojadą i zgubię ogon w ten sposób, no ale... Jak widzicie, można sobie też oczyścić drogę leżącą na drodze bombką. Nie, nie zajedziesz mi drogi. No, na tego sam wpadłem, no wybaczcie, no ale pada deszcz i pojazd się ślizga, no po prostu. Okej, ej, on był bardzo blisko. Ale cholera, no muszę w końcu uzupełnić zapasy, no pieniędzy mam sporo, mogę sobie na to pozwolić. Ej, moment, i on wjechał właśnie do tego Los Santos Customs, gdzie ja przed chwilą byłem. No dobra, wracamy. Ale nie, bo odjeżdża, odjeżdża, okej. Mało, mało, bardzo mało. No ale co zrobić? Tyry, ty, tak powolutku, rzućmy okiem, tylko co tu się dzieje. Tyry, tyry, tyry. Dobra, wysiadamy, bierzemy gościa pieszo. O, co to było? Co to było? On to rzucił. Ej, to ty jesteś tym gościem, dobra.
Aaaa, kurde! Master Renifera, gratuluję dobrego wyboru. No jak widzieliście, czekałem, kurczę, już z szocikiem tylko, żeby dokończyć tą sytuację. <laughs> No nie no, po to właśnie jest ta snajpa chyba, nie? Okej, okej, dobra, nie wypatrzy? Powiedzcie, że nie wypatrzy mnie. Zdążę się schować? Tak, dobra. Okej, nie ma co wbijać na dach. Kurde, dasz to... Ej, dobra. Taki półpięterko. Szybko, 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 bo tam policjanci jeszcze. A on tu już biegnie. Wpłać, wpłać, szybko, dziewiątkę. Tak. Czyżbym właśnie zginął? Nie, on umarł, dobra. Też spoko opcja. Nie no, ale kurczę, swoje już zarobiłem w tym odcinku. Ej, już na samym początku, czyżby... Ej, mogę się pobawić już? A w sumie... Daleko on. Dobra, pojedźmy i jakby co. Jeżeli nie uda mi się go dorwać przed dojechaniem w tamto miejsce, no to zwiniemy po prostu <laughs> lasera i tak posiejemy troszeczkę przypału, albo może znowu spróbujemy czołg. No nie, no już próbowałem tyle razy, to jest autentycznie, dla mnie to jest niewykonalne. Chyba że jakimś totalnym zrządzeniem losu, nie wiem, jakby na przykład gościu z czołgu postanowił wyjść i nie wiem. A, ha, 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 majętny jegomość. Nie, jakby czołgista wysiadł po prostu i stwierdził, a, wiesz co, przejedź się. No, wtedy może by mi się udało. Ale spokojnie, mimo tej nagrody, złodziej samochodów, no przecież ja cały czas kradnę. A to może dlatego platynowa, bo to już jest chyba wyżej niż złoto. 800 punktów reputacji to nie w kij dmuchał. A czyli moment, czyżby po prostu Magnum Elite wyznaczył sobie nagrodę za moją głowę tylko dlatego, żeby lepiej mu się mnie ścigało. Ale spokojnie, mam 3 granaty. Cholera, niestety tylko 3. Dobra, a to autko można było zwinąć. Na pewno lepiej się nadaje do ucieczki tutaj niż to. No dobra, no to kolejne sportowe, które będziemy mijać, zwijam. Nie, to w żadnym wypadku nie jest sportowe. Ej, może było moment, on jedzie? Cały czas jedzie za mną, okej. Powolutku, bo powolutku, ale jedzie. Można się zawsze zaczaić jakoś. No kurde! A nie, moment, nie, to jest kolejna nagroda, myślę, że to jest zgarnął. Dobra, jedziemy, jedziemy. Ale dobra, skoro nie mam zamiaru na niego pułapki żadnej zastosować po drodze, to może zgubmy go? Kurde, nie, no to było kiepskie. Mega kiepskie! Dawaj motocyklistę! Dawaj motocyklistę, kurde!
Zrezygnuj ze mnie, tam jest lepszy cel. Zdecydowanie lepszy, ale czekaj, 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 nie, nie, to trzeba z rozumem. Więc spokojnie, ja tutaj sobie nawrócę. Przy okazji muszę też dostosować uzbrojenie. Ej, albo w sumie... Wiecie co, i to nie będzie głupie. No, albo jednak to było mega kurde głupie. No ale no co, zainwestował pieniądze w nagrodę i sam je zgarnął. Spoko. Może o to mu właśnie chodziło. Może on ma takie postrzeganie zarabiania po prostu. Nie, ale okazało, jeżeli by się okazało na przykład, że to jest jeden z widzów, no to <laughs> z góry przepraszam, sorry. A moment, właśnie, rzućmy okiem, nie mam jakiejś PM-ki przypadkiem? Nie, no, trzy wiadomości nie, ale czyli ich stan się nie zmienił. Tam są zaproszenia po prostu leżące luźno. Nie wiem od kogo, nie wiem od jakich osób, więc no nie akceptuję. Dobra, liczyć na auto aima? Nie, szocik, dobra. Orzesz RPG? Kurde! Który on ma poziom? Magnum Elite, no aha, a. 361, no dobra, spoko. Ale ej, raz udało mi się go zabić, tak, i tak jest dobrze. Dobra, no to cicho, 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 ej, chcę się pobawić, okej. Ma RPG, on ma wszystko to, czego ja chciałbym doszukać się w swoim arsenale. Ej, <laughs> umarł tak po prostu. No może nie stać go na kamizelkę, kiedy ma takie uzbrojenie. Ale dobra, gdzieś tutaj w pobliżu się musi odrodzić. Tak czy inaczej. Cholera, tam. Za mną. Orzesz, kurde. Fa, no ale nie mogę stać w miejscu, kurde, jak taki osioł. No dobra, można powiedzieć, w odcinku zarobiłem. Okej, no trzy... Wow! Ej, ej, kurde. Tak chcesz się bawić? To spoko, możemy się tak pobawić. Od razu ucieczka jakieś w ustronne miejsce. Hop. Dobra, tu jestem względnie bezpieczny. Względnie. Po prostu osłonięty przed pierwszymi strzałami. Okej, tu na skrzyżowaniu powiadasz. Gdzieś tam. Daleko, dobra. Jeżeli zaraz się nie odwróci. Opuszcza... Aaaa. No narobił zamieszania i sobie poszedł, no. No cóż. Odechciało mu się zabawy, to trudno.
Going down right now, man. Especially
Kurczę, ale ej, z każdą moją śmiercią kwota na moim koncie się zmniejsza, ale o ile? Ile? 100 dolarków? 200?
man on the streets know what's up, and he.
Aby miały mi zacząć znikać takie kwoty jak w single playerze po 5-7 tysięcy, no to dziękuję bardzo za taki interes. Tym cały czas biegam w trybie pasywnym, żeby cokolwiek tutaj zarobić. No dobra, ale jedziemy na skróty, tam widziałem gości wartych troszeczkę więcej niż reszta. I cholera, przy okazji można było super insane jumpa zaliczyć. O, okej, śmierć, nie? Nie, o dziwo nie. No i na dziarsko przejdziemy przez płotek. Choć tam chyba były drzwi, no dobra. No! Ej, cholera. Trafia i znowu wyznaczona kolejna? Nie. Co tam jest grane? Podwójnie zainkasował tą nagrodę? Huh. Ej, dobra, wybaczcie, atak kaszu. Znowu wam jakąś muzyczkę zafunduję. Dobra, jestem już. Teraz tak, nie, już bym właśnie chciałem zmienić sobie waypoint. Ale co, bym pojechał zgodnie ze starym. O. Co jest grane? Wszyscy sobie gdzieś poszli, ale dobra, ja jestem w pobliżu bazy wojskowej, to tam się udamy. Dobra, kochani, no to widzimy się na miejscu w takim wypadku. O kurde! To nie jest fura, to jest motor przecież. Czemu się tak od razu obrażać? Ile? 5000 za mnie. Okej. Ale dobra, na szczęście nie tylko za mnie. Jak widzicie na minimapie jest czerwona kropeczka. W trakcie podróży tutaj ktoś wyznaczył nagrodę na kogoś. Więc spokojnie, laserem będzie mi łatwiej ją na pewno zgarnąć niż jadąc takim motorkiem. <laughs> Ale też, ej, inaczej. Czuję, że powielam głupie pomysły z poprzednich <laughs> odcinków teraz. Jadąc tutaj motorem. No właśnie, zwłaszcza taki, którym się nie wbije, ale na szczęście ta gleba nie kosztowała mnie dużo zdrowia. Dobra, jeszcze druga próba, uwaga. A jak druga się nie uda, no to spróbujemy samochodem. <laughs> Tak, aha. Moment, zeszło poniżej połowy już. Kurde, no to jeszcze, wybaczcie, coś przekąszę. O, ekwipunek. Czemu wyłączony? Pewnie, że włączony. Zawsze ma być spadochron. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. Piswasser coś daje? A nie, to jest piwo! Kurde, a nie, to tylko cień. Nie, to nie tylko cień. Jeszcze ktoś cię zabił wcześniej, widać. Uwierz, ziomuś, widać. Dobra, jedz, pij, tam coś. Ważne, żeby zdrowie urosło. Ego Chaser też. Pełna kamizelka, jak zwykle obecna. Okej. <laughs> Jak kretyn! Dobra.
Ej, no w sumie. Dobra, tak można zrobić. Spróbujmy jeszcze raz. Dobra, no może bałwan będzie miał więcej szczęścia. Tak! O kurde, dużo szczęścia ma, dobra. Widzę, maska się nadaje. Taka sama maska jak klasa tego pomysłu. Jest z klasy głupi, debilny. No jak widzicie, już prawie zginąłem. O! Ktoś tu jest ze mną teraz? Właśnie. Dobra, no to hangar, nic innego. Tylko hangar. Jest, dobra, na moje szczęście. Dawaj, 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 ty bałwanie. Ja w sumie jeszcze powinien roztopić, ale nie, to tylko maska, dobra. Róbmy sobie jaja, ale pamiętajmy o panujących zasadach. Ej, czy mi się wydawało, czy on tam... Kurde, nie wiem czym lata, ale już mi się nie podoba. Dobra, narka. Ej, kto mnie namierzył już? Może on! Może on! <laughs> Jaki przypał, jaki fuksik, nie? Dobra, wybaczcie, ale to trzeba zrobić. Fuck. Ej, nie, dobra, cały czas latam. O, a teraz? No, teraz nie jestem pewien, czy latam. Szybko, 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 szybko. No, oczywiście tu się musi turbo wolno wczytywać. Dobra, jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde! Akurat w tym momencie, no nie! <laughs> 9000 na moim koncie.
Did you forget about your patent, Simeon?
No przecież w ostatnim odcinku dostarczałem. Kurde, uspokój się. Okej, naboi mało, ale wbijemy znowu do bazy wojskowej, tylko spacer wstydu będzie teraz jeszcze dłuższy niż zazwyczaj. No się kurde, muszę tam dostać. Tam, cholera, tam! Shit. No dobra, widzimy się, kochani, na miejscu. Ej, what the fuck? Ej, no zmieniłem mu tylko maskę z powrotem na zwykłą. I co ja mam na głowie za łysinę? Gdzie się podział mój fryz? Kurde, co jest grane? Co ze mnie uczyniło łysą pałę? Maska bałwana, serio? Czy to, że się rozbiłem? Grzebiąc w internecie w trakcie lotu. No nie, no on teraz wygląda, ej, autentycznie jak Jason Voorhees. No dobra, no to Jason, witam, lecimy. I widzimy się na miejscu, mimo wszystko. Aha, a tak w ogóle to wiecie, że opłaca się autentycznie kupować nóż na samym początku. Nie tylko dlatego, że można się zaczaić na kogoś, ale jak widzicie, to jest jedyna broń, którą on może mieć ze sobą w trakcie pływania. I może nią nawet walczyć. Więc jakby co, jedyna deska ratunku przed rekinami czy innymi graczami, którzy pływają. A widzicie, ja się dostaję na miejsce z nurtem. Mimo tego, że Super Lama nie umie pływać. A może Jason umie?
Dobra, ale spokojnie, nie będę wam kazał płynąć ze mną całą drogę. Widzimy się na miejscu, jeżeli tam dopłynę, się nie uduszę po drodze. O kurde, to wam powiem, że dostanie się na miejsce może być problematyczne. Widzicie tego gościa? To jest ten, którego ja przestrzeliłem wcześniej. On na pewno będzie nawracał i chciał mi uprzykrzyć życie. Oj, na pewno, dobra. To po pierwsze nie mogę poruszać się pieszo. On wylądował tam? Nie. O kurde, no jak widzicie. Uwziął się na nas, ale rozbił <laughs> samolot. No mi się zdarzało też takie coś, ale zazwyczaj wtedy, że już tak rozbijałem, no oprócz tego przed chwilą, co się stało. To było tylko z chęci posiadania 9000 na swoim własnym koncie, które jest niczym niezagrożone. A kurde, jeszcze ten, a ten czemu? A ten czemu się uparł, żeby mi uprzykrzyć życie? No dobra, no to spacer wstydu samochodem. To znaczy ta sama trasa co spacer wstydu. Ale w powietrzu straciliśmy koło. Niezbyt fajnie. Dobra, ukrywaj się na dachu, tak jest, ukrywaj się na dachu, to jest najlepszy pomysł, zawsze i wszędzie. Tylko wysiadka, wysiadka z tej strony, to jeszcze z dobrej strony, tak jest. On musi w końcu przeładować, aaaa! Fuck. Ten zwykły obwieś do niego strzelał. No dobra. Jak widzieliście, była nagroda za moją głowę, 5000, gość ją zainkasował. W sumie ja o tym <laughs> zapomniałem i dlatego tak ochoczo wbijałem się koło wszystkich. Ej, dobra, dobra. <laughs> Hehehe, szocik, motherfucker! Ze strzelb. Ale kurde, wiesz co jest najgorsze, że on zaraz się koło mnie gdzieś zespałni na pewno. Aaaa, ej, tam się pojawił. Tam daleko, daleko, daleko. A skąd masz ten swój pojazd, kurde? Inaczej będą chcieli podjechać pewnie do mnie i mnie załatwić, bo oni tam się chyba bawili wspólnie. Tak jest. Dobra, na drodze. Szocik. O, o. Cholera, nie sięgnęło ich. Fuck. Plan był dobry, wykonanie do dupy. No dali mi jakiś, kurczę, to chociaż delikatny dystans między nimi. Czy od razu mam już, kurde, strzelać? Ej, nie, dobra, trzeba się tutaj schować. Tu się przyczaić. No ale wystaje łysy łeb, no. Dobra, teraz jest okej. O, wietrze samolot już. Ej, moment, ale oni wbijają od tamtej strony jakoś. Dziwnie, na teren bazy. Ha. Dobra, idę to sprawdzić.
Nie, właśnie chyba opuściłem swoją bezpieczną kryjówkę. A oni zaraz zawrócą do mnie. Nie, no po prostu moja zwykła paranoja. Nie, stop. Jeżeli ja chcę się z nimi w ogóle mierzyć. Oni w dwójkę i ci przede mną też w dwójkę. O kurde. No to muszę mieć coś lepszego. Niż łysą pałę, maskę na To była rakieta, nie? Okej, dobra, ktoś lasera przejął. Maskę na twarzy i shotguna w ręku, no coś lepszego niż to. Właśnie takiego kurde rzeczonego lasera bym musiał mieć. Rozbił się, nie? Cicho, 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 cicho. Ej, no jeżeli brać by parabolę pocisków pod uwagę, no to któryś z tych powinien trafić, tak. Dobra, ale chyba nie wiedział, że do niego strzelałem, albo właśnie wiedział, ale postanowił się rozbić? Nie, on po prostu nisko lata. Ej, cholera, mam nadzieję, że tamtych dwóch nie przejęło czołgu. No bo to by było mega, a w ogóle nie idzie w dwójkę w czołgu? No wiem, że w Battlefieldzie na pewno idzie, ale tutaj nie wiem. Ej, jak miło! Nie będę musiał biec! Chyba. Nie inaczej, najlepsi są ci, którzy są na tyle waleczni, żeby po pierwszym oddanym wystrzale chcieli po prostu cię zabić, a nie uciekać. Tam spokojnie, naboje do pistoletu zostawili za sobą, ale nie muszę ich podnosić. Aha, moment, czyli już tam wjeżdżam w momencie, oni wszyscy są obrażeni na mnie, tak? <laughs> No to akurat niedobrze, ale... Czy to jest przypadkiem niezbyt wygórowana cela, jak za to, że tutaj zaoszczędziłem parę sekund? Kurde. Helikoptery też od razu. No nie no, w sumie wojskowi tutaj stoją wyżej niż policja. W hierarchii. No, <laughs> będzie problem. No będzie problem teraz. Ale... Co mi tam? Dobra, wbijamy do tunelu klasycznie. O kurde, no! Ach, albo jednak nie tak klasycznie, jak zamierzałem. Wzywa zrzut amunicji. No przyda mu się pewnie, jak ma w zwyczaju rozwalać wszystkich i wszystko. Co widzi, to jak ja. No mi też by się przydała. Dobra, tu jest tunel. To... Hop. No. Prawie dobrze, prawie o to mi chodziło. Dobra, ja tam muszę zamienić na coś szybszego. To przede mną by się nadało, ale przypadkiem czy za mną? Właśnie. Za mną też coś jest, co się też nada. Ej, nie, nie o tym myślałem kompletnie. O, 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 o. Ej, nie, cholera, to jest to padło, ale dobra, cicho. Małe, szybkie, zwrotne, czyżby? Dobra, jak sobie daję radę z potrącaniem? No nie daję sobie rady w ogóle. No, nie, to było <laughs> tylko, żeby zmylić policjantów, spokojnie.
Dobra, drugi raz ten sam numer. Nabrali się? Nie, wzięli mnie w kleszcze tym razem. Co prawda takie słabe kleszcze, ale jednak. Dobra. Nie, bo oni teraz zaczęli, kurczę, mi bardziej przeszkadzać niż myślałem, że będą, więc nie, nie. Wymijamy ich. No kurde! I tak w sumie to auto przede mną też by się przydało. Ej! A nie, konkretnie, już myślałem, że mówisz o tym. Ale stop, czy to nie jest przypadkiem... <laughs> No teraz łyknęli to wszyscy, łącznie ze mną. <laughs> No nie, no dobra, coś szybszego, bo tym się nawet tam nie przebije. Dobra. Nie. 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 Dobra, nawrót. Z delikatnym hamulcem, znowu wszyscy na to się nabrali. Tym razem oprócz mnie. No nie, nie, nie. Ej, dobra, wszystkich zgubiłem, no to w sumie można nawet spróbować tym. No ale to kurde będzie próba nieudana bankowo, no. Ach, no dobra. Spróbujmy mimo wszystko. Jeżeli uda się tam wjechać chociaż na górę. Bo przypominam, rozpęd bierzemy z góry, a nie gdzieś tutaj z dołu. No, umiejętnie staram się dozować gazem. No, dobra. Chyba się wdrapiemy. No to dawaj, na maksa. Ile koni pod maską? No, ho, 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 ile tam jest tych koni? 1, 2, 3? Ach, dobra, no ale dam tobie jeszcze szansę. Może po prostu teraz, dlatego, że tutaj część tego dystansu przebyłem w powietrzu, że to dlatego. Może teraz. No tak boczkiem? Kurde, no dobra. Okej, z problemami, ale autko dało sobie radę. Tylko teraz czy da radę w drugiej części tego zadania? Czyli w kradzieży lasera? O ile jakiś jest, bo zazwyczaj jak ktoś już jakiś zdążył zwinąć, to później tutaj świeci pustkami ten kurczę plac lotniska. Ale dobra, dobra, nie bądźmy złej myśli, bądźmy właśnie dobrej. O, dzień doberek, od razu. Cholera. Dobra, szocik będzie tutaj lepszy. W teorii. No jaka ucie... No kurde! A, fuck you! Fuck you! Dobra, kochani. Ostatnia próba. No dobra, może tym damy radę. Aha, tak jest! Po raz pierwszy chyba mi się autentycznie udało przeskoczyć oba płoty. Bez żadnego nawet draśnięcia drutu kolczastego. Aha, no tego lasera już nie ma niestety. Liczę na ten w hangarze. Aha, i się nie przeliczyłem. Ej, kto do mnie strzelał od razu? Rakietami. Kurwa mać!
Do cholera jasna, nie, nie, fuck this shit, już nie chcę spaceru wstydu, nie, kochani, kończę ten odcinek tutaj. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem, pozdro, cześć, hej. I będę musiał zgłosić do Rockstaru to, że mój bohater wyłysiał i mam teraz łysy łeb, który mi przyciąga pecha. Dobra, pa, cześć, hej.